Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jest to kolejny odcinek z Minecrafta. Przekażę dla graczy tutaj z serwera, potem wam przekażę tutaj ważne informacje, będą w tym odcinku dotyczące działek. Najpierw pokażę, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Zbudowałem tutaj publiczną przepalarnię. O, tutaj jest publiczna przepalarnia szwagra. No i tutaj można korzystać, tylko tutaj nie wolno przestawiać tego, ani tu psuć. Pokażę wam, jak to działa. O, tam sobie gracz gra jeden akurat, bo nagrywam to, kurczek, większość w szkole jest. No i co? Tutaj do górnej skrzynki sobie wkładacie rzecz, którą chcecie przepalić, czyli na przykład weźmy sobie piasek, dobra, za to wezmę, i węgiel. No i tam na dole wkładacie na przykład węgiel albo drewno, no jakieś paliwo, że tak powiem. Tutaj wkładamy sobie ten piasek, tam na dole wkładamy sobie węgiel. No i tutaj dźwignią, o, i o, ale ładna przepalarnia. O, dobra. No i tutaj nam się to przepala i wtedy, o, jak widać, się nam robi szkło. No i zrobiłem tutaj oświetlenie i taki chodnik. Nie wiem, czy to było w zeszłym odcinku. No i tak to wygląda teraz tutaj. I to się świeci tylko w nocy. Mam ustawione tutaj jest ogólnie całe zasilanie szwagrowic. O, teraz się świeci. No, ale mam to ustawione na noc, w dzień to gaśnie. O, jak widać, gaśnie. I tutaj jest ogólnie całe zasilanie u mnie szwagrowic i w dzień to się nie świeci, a w nocy świeci. Przejdźmy sobie teraz do metra. Powstało metro wczoraj, zaczęły się budowy. O, tutaj też wam pokażę, mam zrobione sobie zwierzątka, zagrody dla zwierząt, krowy, świnie i owce tu mam. O, tak się to prezentuje. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej rzeczy. Tutaj mam zrobione sobie kopalnię. O, tam jest w dół i tam jest woda na dole, na jedną kratkę wylana, żeby szybko zejść. A tutaj jest przejście do wieży. Mam sobie pociągnięte takie przejście do wieży. Teraz wam pokażę metro. Tutaj magazyn już chyba wam pokazywałem.
Teraz idziemy do kolejnych rzeczy. To chyba widzieliście już. O, tutaj jest ogólnie maszynka taka i ona nam mnoży, że tak powiem, jedzenie, czyli na przykład marchewki, ziemniaki. Trzeba tutaj, jak to się odpali, to czuć i posadzić i wtedy to się mnoży jakby. Tutaj jest mączka kostna. No i tak to ogólnie działa. Tutaj jest pod spodem, że tak powiem, kompostownik i jest przekazywany, na przykład tutaj sobie wkładamy nasiona i to nam robi mączkę kostną. O, tutaj ona się pojawia, mam klapę taką zrobione, a w tym miejscu jest zejście do metra. O, idziemy sobie. Tak wygląda metro. Tutaj jest początek u mnie. No i już metro jest ogólnie jeszcze w trakcie budowy, jeszcze nie można tutaj jeździć. No i tutaj mamy Lakiera i Kamila. Do nich wejście tam jest naprzeciwko, mamy do działki Robercika, czyli Fortixa. O, tutaj jesteśmy na działce. No i tak poprowadzone jest do tych, co chcieli. Przejdziemy sobie dalej. Idziemy. Dalej mamy... A nie, do początku ja się wróciłem. Dalej mamy działkę Barkusa. I tutaj jest ogólnie tabliczka Greenek. I jeszcze tam w tamtą stronę, to potem będzie tutaj dopisane, jest jeszcze do wieży i do straży. Tutaj jest przekładnia, ale to jest jeszcze w trakcie budowy. To Maxio coś budował z tym i kombinował. I nie wiem, czy to działa. Tutaj mamy, wam pokażę. O, tutaj jest działka Greenka. A tam dalej mamy OSP. Oraz na końcu jest wejście do wieży mojej. I w wieży też ogólnie się zmieniło. Jak już tutaj jesteśmy, to wam pokażę. Dobra. O, tutaj jest wejście. Wtedy tędy przechodzimy, a tam w dół jest do mojego domku przejście, to co wam pokazywałem. Wyłączę, kurczę, burzę i włączę dzień. Time set day. Mam zrobione w miejscu windę wodną. O. No i jesteśmy. No i co? Ogólnie tutaj w tej wieży mojej mam zrobiony z Maxiem stragany.
Można tutaj wynająć sobie sklepik, tak jak tutaj ma tracker. O, sobie tutaj umeblował. Tu jest ogólnie oświetlenie. O, gaśnie, zapala się. No i można tutaj wynająć. To kosztuje 10 żelaza za tydzień, także moim zdaniem nie jest to dużo. No i tu jest u góry też jeden taki stragan. Tam jest zejście do, znaczy wejście do tam, no, żeby sobie widoki pooglądać. A w tym miejscu sobie stajemy i możemy szybko zejść do wody. I tak to wygląda. Tak się prezentuje ta moja wieża. No i teraz wam pokażę ogólnie, przejdziemy do tematu działek. Działki można mieć maksymalnie dwie. Aby mieć drugą działkę, pierwsza działka jest za darmo. Aby mieć drugą działkę, dajecie mi za działkę na razie jest 15 żelaza, także nie jest to chyba dużo. <laughs> No kurczę, niektórzy już tu w diamentach chodzą, a ja tu kurczę za żelazo te działki. Póki co. To oczywiście będzie potem zmienione, także kto chce mieć drugą działkę, to tam, no, że tak powiem, śpieszcie się, bo potem to będzie zwiększona, że tak powiem, stawka. Na razie jest 15 żelaza za jedną działkę. A na przykład jak ktoś chce, że tak powiem, się przeprowadzić, to powiedzmy tutaj, co tu jest? Powiedzmy panda chce się przeprowadzić i kupić dwie działki obok siebie, to tutaj, żeby się przeprowadzić, to musi to zniszczyć i działkę zrobić tak, jak ją otrzymała, czyli tu wyczyścić wszystko, żeby nic nie było i potem tabliczkę, że jest wolne. I powiedzmy, że tu są dwie działki. Już wam tutaj zaznaczę. Ogólnie w tym miejscu potem będę robił działki. Już tu mam teren zrobiony. Powiedzmy, tu jest pierwsza działka od płotu dotąd. I teraz powiedzmy, o. I tu jest, tam jest jedna działka, tu jest druga. I można sobie kupić dwie działki. Znaczy, no, panda powiedzmy rezygnuje z tej swojej pierwszej działki. No to wtedy tutaj sprząta i pisze, że jest wolne. I wtedy ta działka jest za darmo, a żeby dokupić tutaj tą drugą działkę, to 15 żelaza mi wtedy trzeba dać. Także można wtedy, gdy obok siebie się kupi drugą działkę, to wtedy można sobie ją połączyć, czyli popsuć ten płotek I wtedy będzie to taka duża działka od tamtąd tutaj dotąd, tak jak mam zaznaczone. Także można, jak dwie są obok siebie, to można łączyć te działki ze sobą. Czyli tak jak pokazałem, to by była taka jedna duża wtedy, ale za tamto trzeba płacić, tak jak już mówiłem, znaczy no 15 żelaza póki co. Także tak to wygląda, można mieć obok siebie. No i co? Tu będą ogólnie w tym miejscu działki porobione, wyznaczone. Tu też będzie, tu mam w planie zrobić trzy działki chyba, albo dwie duże. I tu będzie wejście odtąd, prawdopodobnie ta ścieżka dalej poprowadzona. I prawdopodobnie jeszcze tu obok płotu tak przejdzie ścieżka i się połączy z tamtą. No i tak to ogólnie wygląda. To mam wam pokazane wszystko, to co chciałem. Także działkę można sobie dokupić za 15 żelaza póki co. Tutaj jest ogólnie tablica z ogłoszeniami. No i działkę można kupić i gdy się kupi obok siebie, to można ją połączyć, tak jak już mówiłem wtedy, płotek popsuć, który dzieli te działki i można wtedy dwie w jedną zrobić. No i myślę, że to jest chyba zrozumiałe, to co teraz tu powiedziałem w tym odcinku. Także myślę, że zrozumiale to powiedziałem wszystko na temat działek i tej przepalarni, że możecie tutaj korzystać sobie z niej. I ogólnie powstało jeszcze jeziorko. Zrobiłem też wczoraj chyba. Tutaj jest jeziorko szwagra, publiczne jezioro. Można łowić ryby, tutaj wpuszczam ryby co jakiś czas. I normalnie tu rybki są, taki wodospadzik. Także to będzie tyle w tym filmie. Tak to tu wygląda. O, tam ogólnie było, Max się tu zrobił, metrak wygląda, <laughs> plan metra. Będę musiał to potem rozwalić. No i co, tak to ogólnie wygląda. Już pokazałem wam, przeleciałem. Tutaj se survivala już włączę. No i to będzie ogólnie tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie. Tu jeszcze zrobiłem takie oświetlenie, że tutaj się włącza na dole, tu, żeby świeciło, a u góry mam wpuszczone, o tu jeszcze jest taka rybka, Tu mam zrobione oddzielnie, o, się pali. Oświetlenie tego, kurczę, tutaj, no, akwarium. I tak to ogólnie wygląda. Ten mój domek i piwnica. Także trochę się już pozmieniało do zeszłego odcinka. No i to będzie ogólnie tyle. Dzięki wam za obejrzenie. Do usłyszenia wkrótce. Zapraszam na poprzednie filmy. Na razie, cześć!